Pokój, dobro, kochani. Dzisiaj jest sobota, ostatni dzień miesiąca, trzydziestego pierwszego października, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, w dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi o pokorze, która jest cechą bardzo mało popularną w dzisiejszym naszym świecie. Dzisiaj człowiek często mówi, że powinien promować siebie. Często mówiąc o swoich produktach w różnych reklamach, mówi, że one są najlepsze, najwspanialsze i w ogóle naj, naj, naj. Natomiast rzadko kto chce stanąć w prawdzie i powiedzieć o jakichś mm, walorach ubocznych. Najczęściej prawdę, która jest niewygodna, gdzieś tam spycha się na dalszy plan. Jezus dzisiaj mówi, jeśli ktoś zaprosi cię na przyjęcie, to nie zajmuj pierwszego miejsca, bo jeśli ktoś znakomitszy od ciebie zająłby, przyszedłby na to przyjęcie, wówczas gospodarz musiałby powiedzieć ci, żebyś przesiadł się nawet na ostatnie miejsce. Natomiast kiedy przychodzisz, Jezus mówi, to zajmij ostatnie miejsce, a wówczas ten, który jest gospodarzem, powie: przyjacielu, posiądź się wyżej. Dobrze jest, jeżeli ten awans, kochani, w naszym życiu następuje właśnie od tej strony, że nie sami gdzieś tam stawiamy siebie jako tych najlepszych w pępek świata, tylko staramy się w takiej prawdzie stanąć, zająć swoje właściwe miejsce, po to, żeby ktoś zauważył nasze walory i po- pociągnął nas dalej. Myślę, że obraz uczty z dzisiejszej Ewangelii można dostosować do naszego życia. Kiedy zajmiemy takie pierwsze miejsce i staramy się zwrócić wszystkich uwagę, może się zdarzyć, że niektórzy pomyślą sobie, co ten w ogóle człowiek tutaj robi. Szarogęsi się, tak naprawdę nie zasłużył pewnie na, na to miejsce i może zdarzyć się, że po prostu zostanie zepchnięty na ostatnie miejsce. Natomiast jeżeli ktoś z nas chce zasłużyć na szacunek, powinien to swoim życiem udowodnić. I ten awans w tę stronę, że inni nas promują, że inni widzą w nas to, co dobre, jest właściwym chyba kierunkiem niż wtedy, kiedy my byśmy chcieli sami siebie promować. Taka cecha nazywa się pychą. Pamiętam, kochani, kiedyś spotkanie z takiej grupy ewangelizacyjnej z księdzem arcybiskupem Grzegorzem Rysiem, kiedy większość z nas zajęła ostatnie miejsce, to znaczy był, jest tam taki długi stół i takie miejsce tronowe, że tak powiem, dla księdza arcybiskupa. I pamiętam, że ja jako brat mniejszy przyszedłem i zająłem to ostatnie miejsce kiedyś na jednym ze, spot- ze spotkań.
I wtedy ojciec, ksiądz arcybiskup przyszedł i mówi, no tak, to my nie będziemy się bawić. <laughs> I przyszedł właśnie, usiadł koło mnie na tym ostatnim miejscu i tutaj właściwie w tym miejscu było miejsce przewodniczenia. Było to jedno takie spotkanie. Miałem zaszczyt siedzieć obok księdza arcybiskupa, ale on właśnie zaskoczył mnie takim fajnym podejściem. I często również, kochani, w życiu tak bywa, że ostatni są pierwszymi. Ludzie, wobec których nigdy nie przypuszczalibyśmy, że gdzieś tam się wybiją. Ludzi, których byśmy nie, nie podejrzewali, że mogą mieć jaką, jakieś wartości szczególne w sobie. Okazuje się, że one, oni czasem mogą nas zaszokować, że to są bardzo wartościowi ludzie i niepotrzebnie już od razu na starcie, na starcie staraliśmy się tych ludzi w jakiś sposób przekreślić. Ważną rzeczą jest, kochani, w naszym życiu, abyśmy zawsze Pana Jezusa stawiali w centrum. Wiadomo, że On jest gospodarzem, od Niego dużo zależy, ale byśmy pamiętali, że od Niego tak naprawdę wszystko zależy i On rozdaje karty, mówiąc językiem kolokwialnym. I Panu Jezusowi zostawmy miejsce zakwalifikowania i ustawienia nas w życiu. My tak naprawdę bądźmy, tak jak święty Franciszek mówił, braćmi mniejszymi, czyli tymi, którzy potrafią cieszyć się z tego, co mają. Człowiek szczęśliwy, brat mniejszy, to ten, który cieszy się z tego, co ma. Również ważną rzeczą i pokorą jest, żeby zająć pierwsze miejsce wtedy, kiedy inni nas wypromują, wtedy, kiedy Pan Bóg będzie chciał i powie: słuchaj, ty masz być tutaj, to jest twoje stanowisko, to jest twoja odpowiedzialna funkcja. I wtedy przyjąć to, to jest również pokorą. Pokorą nie jest tylko uciekanie od jakichś zaszczytów, ale również pokorą jest przyjęcie tego i stanięcie na wysokości zadania, żeby jeśli społeczność postawiła nas w jakiejś, na jakimś stanowisku, to postarajmy się, żeby nie zawieść nikogo. Kochani, na zakończenie chciałbym podziękować wszystkim za modlitwę o moje zdrowie. Dzisiaj rano troszkę wpadłem w panikę, ponieważ gorzej się poczułem, ale później po konsultacji z lekarzem okazuje się, że wszystko jest na dobrej drodze, żebym szybko wrócił do świata żywych, że tak powiem. I dlatego w sposób szczególny dziękuję wszystkim moim przyjaciołom i tym, którzy mnie znają, tym, którzy mnie nie znają, za modlitwę, ale też chciałbym podziękować przedszkolakom z przedszkola sióstr Honoratek, które wczoraj powiedziały do sióstr: siostry, żeby ojciec Piotr był zdrowy, to my postanawiamy, że przez cały dzień będziemy bardzo grzeczni. I to mnie bardzo poruszyło, bardzo mnie wzruszyło. Także dziękuję Wam, dzielne, kochane przedszkolaki, za modlitwę za ojca Piotra, a ja też będę modlił się za Was, żebyście wyrośli na dobrych, wspaniałych Polaków i chrześcijan. Niech Pan Bóg nam wszystkim, kochani, błogosławi. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże. Pa, pa.